Witam, pozdrawiam. Jakby ktoś pytał, ile waży mój plecak, myślę, że w zależności którego użyję, dodam, że najlepszym plecakiem do lasu, który ja osobiście miałem. O, jakie piękne pole. Uroki lasu, nic tylko chodzić. Plecak do lasu to Bundeswehry 65 litrów. Aktualnie mam zasobnik piechoty górskiej. Według mnie zasobnik piechoty górskiej 978 góruje nad Bundeswehrą tylko tym, że jest pojemniejszy. Można spokojnie doczepić po boku karimatę, bo nie wiadomo, co komu strzeli do głowy, czy zostajemy się na noc jednak, czy... Ech, po krzywy się wpierdoliłem. Przepraszam za wyrażenie. Włóczykija prąd nie tyka. Spodnie F4 są na tyle wytrzymałe, że śmiało polecam każdemu. Tak samo jak kurtkę CCF4. Jedna z lepszych kurtek, jakie mam. To jest bardzo pojemna kieszeń. Jak już mówiłem, można zmieścić tam saperkę, dodatkowo jakiś nóż, chociaż nie polecam nosić noża z tyłu. Lepiej jak ja mam młode na szyi. Zaraz tu się przebijemy. O, proszę bardzo. I już wyszliśmy. Elegancko. Dziękuję za oglądanie. Dzisiaj troszeczkę krótsza wędrówka, ale zwykle biorę regularnie worek śmieci. Już muszę paczkę od kuriera odebrać. Kurier będzie wkurwiony, że klient sobie jaja robi. Pozdrawiam serdecznie i całą grupę Bushcraft Leśni Ludzie Filip Jezowski. Dziękuję.